Yo, tu Nero, witam was wszystkich w Tekkenie 2. No i cóż, przyszedł czas znowu na Arcade Mode'a, na kolejną postać. A w tym filmie będzie to postać Michelle Chang, także jedziemy z tym. Michelle Chang, narodowość Stany Zjednoczone, styl walki chińskie sztuki walki, wiek 20 lat. Michelle wychowywał chiński mistrz, nauczył ją sztuki kenpo. Jej rodzice byli dumni ze swojej córki. Odziedziczyła ona mądrość od ojca Amerykanina i chińskiej matki. W czasie dzieciństwa ojciec wyjawił jej sekret, którym był starożytny skarb jego plemienia. Ale mimo wszystkich błagań córki, ojciec nie powiedział jej, gdzie się ten skarb znajduje. W końcu, w dniu 18 urodzin, pokazał jej skarb plemienia. Wkrótce ludzie Heihachiego porwali Bernarda Chenga, torturowali go, aby wyjawił, gdzie schował skarb. Ale on nie wydał im tajemnicy i został za to zabity. Kazuya, jako dowódca Mishima Zaibatsu, także poszukuje zaginionego skarbu plemienia. Tym razem ludzie Kazuyi porwali matkę Michelle, myśląc, że to ona ujawni tajemnicę. Zdesperowana Michelle, aby ratować swoją matkę, zgłasza się do drugiego turnieju. Okej, więc pierwszy by był King. Co tu można o Michelle powiedzieć? W zasadzie można powiedzieć to, iż gdyż dużo jej fabuła nie zmieniła się względem pierwszej części. Też zostaje porwany jej członek rodziny. W tym wypadku jest to matka. Wcześniej był to ojciec. I <clears throat> ojciec po prostu został wcześniej porwany ze względu na jakiś skarb tam z plemienia Indian, coś takiego to było w pierwszej części, a tutaj bodajże chyba zrobili coś takiego, że też jest jakiś tam skarb, coś takiego i po prostu najpierw chciał to Heniu dopaść, potem Kazik, no i porwali teraz właśnie matkę Michelle. No i względem tego, że po prostu no, Michelle chce odzyskać matkę, przystępuje do turnieju. Cała oto historia naszej Michelle. Także no tyle. <clears throat> Oczywiście będę robił tu jakieś takie łopatologiczne juggle w miarę.
Zobaczymy, czy coś ja pamiętam w ogóle. Coś, o kurde, coś sobie niby na praktykę chwilę włączyłem, tą Michelkę, ale co z tego wyjdzie, nie mam bladego pojęcia. <clears throat> Cholera, mam straszną chrypę. Cyk. Aj, nie skacz mi, naprawdę. Momencik. Jak ta wybiteczka była? Dobra, to było tak, no, tylko musi się dać nagiąć, no. Kurde. Jestem ciekaw, ile to zabierze. O kurde. Pyk. Cyk, cyk, cyk. O, może być. Ważne, że zabiło. Okej. Heihachi Mishima. No, dobrze, Heihachi. Czas cię. Aj. Wiem, że tych łokci trochę idzie wsadzić tutaj. No ale nie tym razem. Aj, szkoda, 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 szkoda. Nie, ogólnie jeśli chodzi o Michelkę, ona jest ciężką postacią. Później, <clears throat> w późniejszych częściach, co ludzie wyprawiają ją, to masakra. Trzeba trochę się tam nawciskać. No ale no, nikt nie mówił, że będzie łatwo. No kurde, nadziej się, no. O, dziękuję. Ale nie trafiłem, kurde, no. Ten łokieć jest przerąbany, bo to trzeba tak cyk, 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 cyk. Tak w miarę szybko trzeba to robić i jakbym ci tak unblocka wsadził. No ale nie, no, <laughs> nie tak. Nie w takim wypadku. A może jakiś rzut? Cyk, dobra. Czemu by nie? Okej, okej. Dobra, Love by był teraz. Dobra, no to teraz Bruce Lee, jedziemy. Bruce Lee, cyk, cyk. Cyk. A, szkoda tego łokcia, szkoda tego łokcia, naprawdę szkoda tego łokcia. Pyk, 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 pyk. Perfekte, pięknie, proszę państwa. Tak powinno być, tak powinno być cały czas. Jedziemy dalej, cyk, aj. Cyk, cyk, cyk. Aj, kurde, szkoda, szkoda, że łokieć nie wszedł. Rzucik, czemu by nie? Oj. Pyk, pyk. Aj, kurde, zorałem. Mogłem już go zabić. Dobra.
Salto na pewno jest karalne, to jestem pewny w 100%. To jestem pewny na 100%, że salto jest na pewno karalne. Okej, teraz by był lej, w porządku.
Round one.
Fajnie, fajnie, fajnie. O, kurde. No, no łyknij, łyknij, stary. Cyk, cyk, cyk. Aj, kurde, szkoda, szkoda, szkoda. Ale i tak połowa życia całkiem w pytkę. Hyc, hyc. A, szkoda, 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 szkoda. Lej, Wulong, pyk, pyk. Pyk, pyk. O, coś takiego może też wybić, w porządku. I pewnie nam łokcie idzie dalej wciskać, zaraz zobaczymy. Jak ja to zrobiłem, no. Pyk, dobra. Ale i tak, Kinga z poprzedniego materiała nic. Materiała. O Jezus, język polski ciężki. Nic nie pobije, kurde. Ten Giant Swing, coś pięknego po prostu, nie? Nie pamiętam totalnie, jak to tam wykręcało się, jeśli chodzi o strzałki. Ale z tego co kojarzę, to chyba trzeba było zrobić półkole na strzałeczkach. Także no super, super, że to wyszło. Jeszcze z Kazikiem szanuję bardzo. Dobra, Jacek Placek, Jacek 2. Tylko Jacek nie chce się tutaj... Jacuś nie chce się na nic nadziać. Jedziemy, cyk. A, nie wyszło, proszę państwa. Tak nie może być, tak nie może być. O, Jedziemy. Aj. Teraz mam cię. Cyk, cyk, cyk. Aj, nie, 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 kurde. Dropnąłem. Nie, nie, zrobiła mi co innego. No tak jak mówiłem, trochę te postacie tak ślamazarnie się poruszają. Dlatego takie właśnie dziwne rzeczy wychodzą. No ale no co zrobisz? Uroki starych Tekkenów. Oj. No, trzymałem strzałkę do tyłu, no ale co z tego, no. Jak już chyba pierwszy cios wejdzie, no to już chyba wchodzi każdy, tak mi się wydaje. Cyk. I teraz mam cię, pyk, pyk, pyk. No, łokieć nie wchodzi, szkoda, szkoda. Ona gdzieś jeszcze jakiś taki rzucik miała drugi. Tylko momencie, ja go muszę... Chyba mam go, dobrze. Kurde. Nie to. No. Pyk, dobra. I... Kurde! Michelka. Współpracuj ze mną. O, dobra. Nie to. No. Boże, jeszcze raz. O, ja nie zrobię tego, nie ma takiej opcji, dobra.
Wow, bo tu czas, czas. Remis będzie, co? Wygrał Osukinsyn.
Continue.
Nie wierzę. Ha, spoko. O ty kuźwa dziadzie, nie? Dlaczego to weszło? Dlaczego to weszło? No dobra, no nieważne. Ach, kuźwa, jeszcze drugi cios. Ja się teraz zamuliłem. Nie, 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 to jest cyk. Tylko musi... O Jezu, naprawdę. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. A może? Aj, szkoda, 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 szkoda. Pyk, pyk. Okej, dobra, dobra. Potem może też łokieć wejdzie. Też czas spróbować. Hyc, hyc. No tak średnio, kuźwa. To masz zrobić, kumasz? Boże, ja już chciałem loperować, a to dopiero w tagu pierwszym wyjdzie. O Jezus, no kurde. No może ten rzut w końcu mi wyjdzie. Nie to, kuźwa, naprawdę. Ach, no, o to mi chodziło, dokładnie. Cyk. No takim klocem rzucić, no to trochę kobieto, masz pary w łapach, nie oszukujmy się. Jak to przecież ten chłop, kuźwa, chłop, no. Jacek chłop, no robot, no kuźwa waży trochę, no, nie oszukujmy się. Minka. Pyk, aj kurde. Hyc, hyc. No i kop na łeb, tak jest. Jeszcze raz spróbuj. Teraz! Tak jest! Pyk, pyk. Proszę państwa, unbloczek. Pięknie, pięknie. Cyk, cyk. Pewnie tam jeszcze łokieć można było wsadzić, ale no nie zrobiłem tego.
Round two.
Ładnie, ładnie, ładnie. To jeszcze raz spróbuję. Czemu by... O, tak jest! Pyk! Pyk. Jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. Tak jest. Perfekte. To było piękne. To było bardzo piękne. <laughs> Dobrze. Ganryu.
Round one. Fight!
No, ktoś się może zastanawiać, czemu tutaj w tym momencie jest Ganryu. No po prostu go dali, iż gdyż Ganryu się martwi o Michelkę i chce jej pomóc. Oto cała ich tam fabuła. Hop, hop, hop. A teraz się rzucę. A co to? Bo mogę. Bo mogę. Nie! O kurde.
Pyk, pyk. O. Cyk, tak jest. Dostał młotka na nogę. Że tak to chyba mogę powiedzieć. Dobra. Z tym unblockiem jeszcze raz pokombinuję. Czemu tu? A kurde, on już skacze jak debil. Jeszcze raz. Teraz? Aj. Teraz? Mówię, tu komputer ma, nie wiem, jakieś dziwne wiksy, nie wiem, tak jakby wyczuwał moje ruchy. Nie, no naprawdę, nie umiem tego nazwać, no widzicie, no. I teraz. No on już skacze, no bo on już wie, że ja to wcisnąłem i od razu jest skok do tyłu, no. No ja, nie weszło. Nie weszłeś. Wszedłem. Dobra, dobra, dobra. Yc. Yc. Nie no, nie rozdupię go. Ale może. A jakby to z ziemi zgarnęło, to bym go na pewno zabił. Okej. Cyk, łokieto. O Jezu, to jest strasznie denerwujące, bo Ganryu może sobie cały czas to robić. No. Wiecie, jak ktoś jest nieogarnięty, no to łyka to jak pelikan. No pięknie, ambloczek. Taki był dobry, pyszny. Teraz komputer dosłownie pierdzielca dostał. Kucnął i czekał. 7 minut. Ej, fajnie, fajnie. Jestem zadowolony. Zobaczymy, jak z Kazikiem i z Devilem pójdzie. Jestem zadowolony, naprawdę 7 minut. Szanuję, nawet ponad tam 7 minut, no. Cyk, a i łokieto nie weszło. Szkoda, szkoda. Aj. Aj. Boże, zawsze zapominam, jak to się nazywało. Twin Pistons? Chyba jo. O, i już jakieś dzikie skoki. No mów, no kurde, komputer jest, no nie wiem, czy on to czyta po prostu, czy co, nie wiem. Dziwne to zrobione, nieważne. Zresztą co ja się mam dziwić? Przecież gram, o kurde, zaboli. Przecież gram z komputerem, a nie z normalnie żyjącą osobą. Aj! Kurde, dostał tego kopa. Dostała tego kopa, przepraszam. Nie bijcie mnie. <laughs> Dobra, po jeden, tak, cwaniaczku? Pyk. Ach. Dobra, dobra. No kurde, bym cię... Dobra, mam cię. I jakby tak łokiecior wszedł, tak jest. Hypyc, pięknie, ja mam bloczek na dupę. Ładnie, ładnie, ładnie. Bardzo ładnie, tak jest. Okej, no to co? Devil. Ładnie, ładnie, sprawnie, sprawnie to idzie. A ja muszę sobie chyba po prostu Practice'a włączyć i obczaić sobie, co tam daną postacią miałem robić, bo tak to O, cyk. Aj. Hell sweepy. Pyk. Pyk. A, kurde. To jeszcze raz. Hyc. Nie. Cyk. Rzucik. Pół. Teraz mnie kopnie na pewno. Mam cię. Kurde. 10 sekund. Nie. Zdążysz, Michelka. Zdążysz. Pyk. LOL. Nie wierzę. Fuck you. Ach, fuck you, diabełu, ty kurde. Ty kurde diable, nie? Przebrzydły diable. Teraz mam cię. No miałem, powiedzmy. Hyc, hyc. Hyc. Cyk, cyk. I proszę państwa, aj, chciałem tego. Unbloczka. Hyc. Hyc. Dawaj, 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 Michelka. Hyc i pyk. Jak ten rzut się nazywał? To nie był przypadkiem German Suplex? Możliwe, ale nie jestem kurczę pewny. Hyc, hyc, aj. Hell sweep. Dobra, cyk, cyk, cyk. Mam. A, myślałem, że łykniesz. Cyk. Cyk. Cyk, cyk. Aj. I teraz. Mam cię. Kurde! Nie, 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 nie. Fuck you, fuck you, fuck you. Jeszcze raz, jeszcze raz. Kurde, masakra. Ja pierdzielę. Tak to by pięknie poszło, naprawdę, ty. W 10 minutkach bym się zmieścił. O kurde, dlaczego dostałem? O kurde, musiałem dwa razy chyba strzałkę docisnąć. Kuźwa, zasięgu brakło. No. Łyknij! Proszę! O nie, no za to, za karę muszę ci unblocka wsadzić, nie? Hyc, hyc, hyc. No nie! No nie, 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 nie. O kurde. Cyk. Cyk, cyk. Nie, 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 nie. Kurde, myślałem, że go trafię. Hyc. Hyc, hyc. Pyk. Aj, kurde. Jeszcze raz. Dobra, mamy to. Perfekcie. Nice'u. 11 minut. Tylko trzeba go kuźwa teraz ubić. Teraz by go trzeba było ubić. Wypadałoby. Dawaj, dawaj. Dawaj, Michalina. Hyc. O Jezus. Cyk. Cyk, cyk. Cyk. No nie, no kuźwa. Czemu to tak topornie chodzi, no? Mam cię. Tak jest. 11 minut. Bardzo ładnie. Devil pokonany, cieszy mnie to. No i co, filmik końcowy. Coś pewnie z tym skarbem zapewne będzie związane.
Tak jest, dokładnie. I znowu był ten napis w prawym dolnym rogu Finn, Finn. Także tak można powiedzieć, że Michelle schowała, pozbyła się tego skarbu. No. Mądrze wymyślone, mądrze wymyślone. Dobrze, więc no co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do oglądania innych serii, jeżeli ów takowe są na kanale. Cóż, trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć i yo!